I ja chciałem zapytać, czy hasło good night and good luck to jest to hasło, które jest cały czas aktualne, czy jednak
Oczywiście, że jest aktualne, my tego hasła używamy. Natomiast prawda jest też taka, że Dying Light 2 idzie dalej niż Dying Light 1. Ja o tej grze mogę opowiadać bez końca, więc mam nadzieję, że mamy dużo czasu
Ja bym bardzo chciał słuchać, tak.
jest lepiej, jest więcej, wszystko poszło do kosza, jest to gra zbudowana od zera?
antenowego. Jest lepiej, jest więcej, ale nie chodzi tylko o to, że to jest jedynka zbudowana w taki klasyczny sposób, jak się robi sequele. Weźmiemy wszystko to, co mieliśmy i dodamy trochę nowej przygody, nowych poziomów, nowych przeciwników, po prostu będzie więcej. My mamy naprawdę bardzo duże ambicje związane z tą grą. Takie ambicje, że nawet czasami nas trochę one aż nas samych przerażają. Chcemy stworzyć taką grę, która chyba zrobi coś takiego po raz pierwszy, mamy taką nadzieję, w historii gier, gdzie decyzje gracza będą dramatycznie, drastycznie, jak to mówiłem po angielsku, on a massive scale zmieniały całą tą grę. Tak jak ona wygląda, to jak się w nią gra, z jakich narzędzi może gracz korzystać, jakie obiekty są interaktywne w środowisku, a przede wszystkim z tego, jak się toczy fabuła. To jest taka gra, gdzie właściwie każda decyzja w jakiś sposób wpływa na świat, który nas otacza. Albo w sposób gigantyczny, taki, że nagle fragment mapy znika, bo zostaje zalany wodą, albo w sposób trochę mniejszy, gdzie nagle kilka budynków ważnych, questowych znika czy pojawia się, albo w taki sposób, że w narracji ktoś zginie lub ratujemy kogoś i zaczyna odgrywać ważną rolę, ale też w taki sposób, że przez jakieś czynności, na które możemy nawet nie zwracać uwagi, powiedzmy walczymy z bandytami i oni nas, widząc, że nie mają szans, proszą o litość. I w zależności od tego, czy będziemy tą litość okazywać, czy nie, coś się wydarzy w grze, co na to odpowie. Więc bardzo dużo jest takiej responsywności w tej grze. Takim naszym założeniem, taką naszą ambicją, takim naszym celem jest, i mam nadzieję, że to się uda dostarczyć, to jest to, że właściwie każdy gracz na swój sposób tą grę przejdzie, że każdy gracz, kiedy się spotka z kolegą swoim przy kawie, przy Coca-Coli, przy czymkolwiek, będą rozmawiali o tym, opowie coś innego i będzie miał inny świat.
Będzie miał swoją historię.
Więc to jest takie nasze zamierzenie. Ogromne, ambitne, jak mówię, to jest coś takiego, co naprawdę trochę nam spędza sen z powiek i tak mocno mobilizuje, bo to jest duża rzecz. Ale na razie jesteśmy na dobrej drodze, więc trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Ja też trzymam kciuki, mam nadzieję, że się uda.
I oby i byle do wiosny, tak?
Ja się...
Tak, wiosna
No, muszę dowieść do wiosny.
2020.
2020. Oczywiście chcemy wyjść jeszcze na tą generację. To jest ogromny rynek konsol PlayStation 4, Xboxów, no PC-ów to nie liczę, jest mnóstwo.
Ale też ta nowa generacja, prawda, która no nie jest już tajemnicą, że będzie i że raczej ludzie tworzący gry, przynajmniej te największe studia, mają już do czynienia z tą generacją, bo zawsze zaczyna się od takiego zestawu, który nie jest dostępny na rynku, konsoli i pracuje się na tym sprzęcie, więc faktycznie jest to taki skok, o ile możesz o tym rozmawiać, jakościowy.
Wiesz co, no ciężko rozmawiać o czymś, co właściwie istnieje w postaci przecieków. Tak naprawdę wiemy to, co wiemy oficjalnie, czy też może to, o czym możemy oficjalnie mówić, to są stosunkowo taki niewielki pakiet informacji.
Czy nie ma?
Wiemy, ile będzie pamięci, wiemy, że takim sercem właściwie obu tych konsol Ma być super szybki dysk SSD, który rzeczywiście, i to rzeczywiście jest zmiana wielka, bo jedno z takich największych problemów, z jakimi się borykają twórcy gier, to jest pojemność pamięci, to co można w jednym momencie do gry włożyć.
Streamowanie.
Teraz, kiedy mamy takie dyski SSD, które pozwalają właściwie na nieograniczony dostęp do danych o nieograniczonej pojemności, to możemy nagle zacząć tworzyć gry, gdzie stoimy na środku ulicy i otacza nas 1000 ludzi, z których każdy inaczej wygląda i każdy się zachowuje w inny sposób. I to jest rzeczywiście ta rewolucja.
I nie doczytuje się na oczach, tak?
I to się wszystko nie doczytuje, bo to wszystko, znaczy to się wszystko
Tylko po prostu wszystko się tworzy.
Przepraszam, intermission.
doczytuje na oczach, ale na tyle szybko, że tego nie widać.
Ale nie widać tego.
Intermission to dla ciebie ważne, wszyscy na czacie pozdrawiają twojego syna.
O, super.
Więc jeszcze...
Adaś, mam nadzieję, że to nie jest jakiś przypał dla ciebie, bo wiesz, że dobre intencje były moje.
Nie, nie, nie. To bardzo dobre, mamy bardzo fajne community, które bardzo, bardzo
Ale
Dziękuję wszystkim, bardzo dziękuję.
tam robi to szczerze.
to co jakby słuchając sobie różnych też twoich wywiadów z E3, gdzieś mi zadzwoniło, mam nadzieję, że w tym kościele, że jest właśnie to miasto, że to miasto możemy zmieniać, nasze decyzje zmieniają to miasto, możemy na przykład wyburzyć dzielnicę, czyli część postaci, część historii znika automatycznie, ale też czy możemy zaprosić innego gracza do naszego miasta.
Aha. Mhm. Tak jest. Tak, i to jest też taka rzecz, która bardzo fajnie działa z tym takim systemem zmieniania świata i przechodzenia tej gry na swój sposób i kształtowania świata gry pod siebie, czy dla siebie, czy zgodnie z własnymi decyzjami, bo dzięki temu, że możemy grać w koopie, możemy w swojej grze zbudować to miasto, podjąć takie decyzje, jakie chcemy, ale zawsze gdzieś będzie ta ciekawość z tyłu głowy, a co by było, gdybym zrobił coś innego, a co by było, gdybym poszedł tam i tam jakąś innego wyboru dokonał.
Gdyby coś innego.
My mówimy, że w Dying Light 2 nawet połowę gry nie zobaczysz, jak ukończysz tą grę, więc jak zobaczyć tą drugą połowę? Otóż w taki sposób, żeby dać się zapraszać, żeby odwiedzać innych graczy w koopie albo ich zapraszać do siebie. To jest taki bardzo fajny sposób łączący, żeby właśnie oglądać tą drugą stronę tego medalu, drugą stronę tej historii, żeby przeczytać tą książkę od tyłu.
Bo jednym z większych problemów generalnie dla nas twórców gier <laughs> jest to, że jak tworzysz zawartość, tak jest, jak tworzysz zawartość, to chciałbyś, żeby ta zawartość została przez kogoś skonsumowana.
Żółwik? Tak jest.
Dlatego na przykład ja cały czas twardo twierdzę, że w RDR-ze drugim to, że nie było normalnego fast travela i że trzeba było wszędzie jeździć konno, było właśnie spowodowane tym, że oni chcieli, żeby gracz doświadczył tego ich świata.
A właśnie, a czy w Dying Lightie wszystko zostało odkryte?
Przepraszam, bo ja chciałem jeszcze...
Tak wtrącę się w pytanie.
W jakim sensie?
No właśnie w sensie tych różnych znajdziek, easter eggów, być może jakichś
A, czy wszystkie easter eggi zostały?
W jedynce.
achievementów w jedynce.
W jedynce, w jedynce.
Chyba tak.
Wszystko rozgryźli.
Nie mogę zdradzić wszystkiego.
Minęły 4 lata, tak? Plus minus.
No powiedzmy, że tak. Powiedzmy, że tak.
Okej, dobra.
Ja miałem pytanie związane, które troszeczkę żeś mi odpowiedział na to pytanie, bo się zastanawiałem się, czy Dying Light 2 jest bardziej, jak to się mówi, gameplay driven czy story driven?
I to
Czy jest bardziej napędzany historią, czy rozgrywką?
Wiesz
I z tego, co mówisz, to jest troszeczkę tak właśnie cały ten system właśnie tych wyborów, które wpływają na ten, rozumiem, że on jest właśnie tym połączeniem, jakby tym takim złotym środkiem.
co, Techland zawsze, no, gdybym tak powiedział, to może byłoby nieskromne, to tak naprawdę gracze ocenią.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście Techland był takim studiem, które zawsze bardzo mocno skupiał się na gameplayu. To była taka nasza domena, myśmy w tym zawsze byli dobrzy.
No właśnie.
Fabuła była wsparciem po prostu dla tego gameplayu.
No, Dying Light zebrał za to akurat słowa krytyki, z tego co pamiętam, to była ta historia. Jeżeli coś do czegoś się ludzie przyczepiali, nie?
No, ja bym powiedział, że to była po prostu taka wystarczająco dobra fabuła, żeby pociągnąć gracza od początku do końca. Natomiast no, w Dying Light 2 na pewno chcemy tą nogę fabularną wzmocnić, ale cały czas stawiamy na gameplay. To, co jest ważne, to jest to, że te decyzje wpływają nie tylko na to, jak fabuła się toczy, tylko właśnie one też wpływają na to, jak grasz w tą grę. Bo za sprawą tych decyzji zyskujesz dostęp do tak naprawdę kilkudziesięciu różnych mechanizmów, mechanik gameplayowych, które możesz mieć w swojej grze albo możesz nie mieć. My na E3 pokazywaliśmy takie demo, gdzie gracz podejmował pewną decyzję fabularną, w wyniku której mógł odkryć zalany do tej pory region miasta, fragment miasta, ale po odkryciu tego regionu okazywało się, że tam on był zamieszkiwany, czy znajdowały się tam stwory, zombiaki, które wychodziły z tego regionu i one nagle pojawiały się w twojej grze. I teraz gdybyś podjął inną decyzję, nie miałbyś tego przeciwnika w swojej grze. Gdybyś podjął inną decyzję, nie miałbyś takiej modyfikacji do broni. Gdybyś podjął inną decyzję, nie mógłbyś korzystać z zipline'ów. To jest tego typu gra, gdzie poza tym, co się dzieje w fabule, i to są fajne, ciekawe dylematy. Tak naprawdę chcemy, żeby to były takie momenty, gdzie gracz, o ile mu damy możliwość, zastanowił się naprawdę chwilę, czy ja chcę zrobić to, czy chcę zrobić to, bo obie te strony są takie niejasne, trochę takie moralnie szare właściwie po dwóch stronach, więc to są trudne wybory, dokładnie, trudne wybory.
Ambiguous.
Ale jednocześnie poza tym to wszystko wpływa na to, jak tą grę się gra. Nie? Więc to jest fajne, to jest ciekawe. Wydaje mi się, że to jest unikatowe w tej grze. Wydaje mi się, że to jest...
Czy punkt otwarcia też całej historii jest ciekawy, bo bohater Aiden to jest postać, która trafia do miasta i już będąc zainfekowaną. Więc to też wpływa pewnie na nasze
Tak jest.
Moje pytanie miało być właśnie.
postrzeganie nas przez NPC-ów na przykład.
Tak jest, tak. Tak jest, on jest zainfekowany. To jest troszkę inna konstrukcja, bo wszyscy mieszkańcy tego miasta są zainfekowani. Jeśli nie są, to są naprawdę takimi rodzynkami, takimi wyjątkami w tym świecie. Wszyscy są zainfekowani, wszyscy noszą tak zwany biomarker, czyli takie urządzenie pokazuje, ile jeszcze możesz przeżyć z infekcją, zanim zamienisz się w zombiaka. Aiden też ma taki biomarker i jego zadanie jest takie: wyleczyć się, znaleźć coś, co pozwoli mu wyrzucić ten biomarker.
I to jest jeden ze wskaźników, na który mamy wpływ, tak?
Tak.
Że możemy, nie wiem, oszaleć,
On ma też wpływ gameplayowy, który wpływa na to, ile czasu możesz spędzać w ciemności.
wyleczyć.
To wszystko jest całkiem zgrabnie poukładane, taką mam przynajmniej nadzieję. Natomiast kiedy Aiden wkracza do tego miasta, tak naprawdę kierując się takimi swoimi pobudkami, samolubnymi poniekąd, skoncentrowany jest na sobie, on się chce wyleczyć, okazuje się, że w tym mieście dzieje się dużo niefajnych rzeczy. Są tam dwie frakcje, które kontrolują to miasto i tak na pierwszy rzut oka wydaje się, że one mają jakiś pomysł na przetrwanie tej apokalipsy, ale Aiden, szukając prawdy na temat leku, odkrywa też, co stoi za tymi frakcjami. Okazuje się, że tam troszkę cuchnie, troszkę śmierdzi I od gracza zależy, czy się w tą intrygę wejdzie, czy spróbuje coś w tym świecie zmienić, czy powie sobie, mnie to nie interesuje, ja chcę się tylko wyleczyć, ja chcę po prostu stąd wyjść czysty, wyleczony i bogatszy.
Wejdzie, czy... Czyli różne zakończenia oczywiście.
Tak, różne zakończenia. I to jest też taki motyw, którym na różne sposoby gramy w grze. Chcemy coś powiedzieć tą grą. To jest taka gra, gdzie ten wybór między, czy ja myślę o sobie, czy myślę jednak trochę o ludziach dookoła mnie, to jest taki wybór, takie pytanie, które chcemy, żeby gracze sobie zadawali. I to jest o tyle ciekawe, co nas nawet trochę tak zaskoczyło w pewnym sensie w grze takiej jak Dying Light 2, to jest to, że gracz z automatu myśli o sobie. On chce mieć więcej ekspeków, więcej skilli, więcej broni, więcej blueprintów, więcej gadżetów różnych. I w pierwszej chwili nie myśli o ludziach dookoła, bo ci ludzie dookoła to są dla niego NPC, ludziki, komputerowe istotki na ekranie. Ale dzięki różnym zabiegom fabularnym, właśnie dzięki temu, że stawiamy te pytania, zauważamy, że gracze, robimy playtesty i to wychodzi, zaczynają myśleć o tych ludzikach trochę inaczej, gdzieś nadają taką, niekoniecznie, bo to bardziej chodzi...
State of Decay? Bo tam było bardzo to mocno rozwiązane w tej pierwszej części.
Tak, tylko że tamci w State of Decayu też ci NPC to byli tak naprawdę narzędzia dla ciebie. Znaczy ty chciałeś ich mieć, dlatego że oni ci dawali pewne usługi.
Mhm.
Tutaj właściwie nie do końca tak jest. Tam oczywiście też w pewnym sensie dostajesz, ale chodzi o taką relację emocjonalną, która nawet to chyba to mocniej działa niż myśleliśmy.
Czyli bardziej chodzi o relację taką emocjonalną z tymi postaciami.
Myśmy tak zaplanowali, żeby taki efekt osiągnąć, ale niesamowite jest to, jak w pewnym momencie ludzie, którzy grają w Dying Light 2 w takiej postaci, w jakiej on jest teraz, zaczynają czuć się trochę odpowiedzialni za zwykłych, takich nawet generycznych, randomowych NPC-ów, którzy chodzą na ulicy i czuć, że rzeczywiście coś takiego w tym jest, że czy ja rzeczywiście chcę podjąć decyzję, która tylko mnie wzmocni, która tylko mnie będzie premiowała, czy może jednak pomyślę o ludziach dookoła mnie, o NPC-ach, a mamy nadzieję, że dzięki temu też po prostu o ludziach dookoła mnie.
Czy
Na naszym polskim E3, chciałem powiedzieć, <laughs> w tegorocznym naszym polskim E3 było pokazywane demo, które jeszcze nie jest dostępne publicznie.
na naszym polskim, ładnie powiedziane, bardzo ładnie powiedziane, tak.
Podpytywałem Anię, <laughs> którą pozdrawiam, kiedy będzie ten moment. Być może faktycznie upublicznicie to, co było pokazane, ale wiem, że to demo robiło tak ogromne wrażenie, że zgarnęliście całkiem fajną liczbę nagród.
Tak jest, tak.
Czy zamiast breathtaking dziennikarze wychodzący z pokazu mówili you are amazing?
Your gaming.
<laughs> Albo the best?
Najczęściej mówili, że im szczęka opadła, czyli że jaw dropping.
Mhm.
Natomiast i to rzeczywiście tak mówili, myśmy uzyskali około 50 nagród, nominacji, to tam można to rozróżniać, natomiast chodzi o to, ile naklejek od różnych mediów, takich jakby badge'y, takich odznak medali dostaniesz na swoją ścianę. My mamy na tej ścianie około 50 ich, tam jest chyba 47 w tej chwili, natomiast czekamy jeszcze, bo niektóre redakcje troszkę później przyznają te nagrody i wierzymy, że jeszcze tą 50 przekroczymy. No i rzeczywiście byli pod bardzo dużym wrażeniem. Ja nie chcę tutaj porównywać, mówić, kto był lepszy, kto był gorszy, bo to nie o to chodzi. Dla nas najważniejsze jest to, że nasze demo było bardzo dobrze odebrane i wiem, że żeśmy bardzo wielu ludzi zaskoczyli tym, co zobaczyli, bo już w zeszłym roku Pokazaliśmy demo, które pokazywało no, grę na wstępnym, takim wczesnym, nie wstępnym, ale wczesnym etapie produkcji. Wtedy uzyskaliśmy tych nagród około 25 i już wtedy dostawaliśmy takie głosy, że to już wtedy było tak zaskoczenie dla wielu dziennikarzy. W tym roku bardzo, bardzo wielu ludzi, którzy wychodziło z naszego pokazu, mówiło: słuchajcie, zupełnie się tego nie spodziewałem. To, co pokazaliście, to jest całkowite przekroczenie naszych oczekiwań. Ja myślałem, że jakby pójdziecie tym tropem, który widziałem rok temu, że to będzie ta skala produkcji, że to będzie ta skala zmian też, bo my pokazujemy właśnie tam zmiany. I naprawdę bardzo dużo było aż takiego wręcz aż na granicy niedowierzania. To jest niesamowite, co zrobiliście. To naprawdę nas mega budowało. To był taki moment za każdą naklejką, którą dostawaliśmy, z każdą tą taką odznaką na ścianę. Cały nasz, to tak się nazywa booth, czyli takie to stoisko, nazwijmy to takie, no, to miejsce, budka, <laughs> chociaż to budka była całkiem okazała, bo myśmy tam właściwie salę kinową taką w pełni wyposażoną, nawet przy fotelach były miejsce na napoje.
Stoisko. Budka. Mhm. Na dole, czy w sensie na florze, czy ten dziennikarz?
Nie, myśmy to był pokaz dla dziennikarzy, ale pokazaliśmy grę około 1000 dziennikarzom, więc naprawdę ogromna ilość. I za każdym razem, kiedy dostawaliśmy tą odznakę, cała ta nasza budka, tam było nas 20 osób z Techlandu, wszyscy wiwatowali, wybuchali entuzjazmem, ale to się udzielało też ludziom, którzy byli na tych pokazach, oni razem z nami się cieszyli.
Wybuchali, tak wiatowali.
To po prostu tyle piątek, ile żeśmy tam przybili, high five, low five, żółwiki, to chyba, nie wiem, od liceum tyle nie poprzybijałem.
To jeszcze tak, ponieważ za chwileczkę bamperek, a potem pytania od widzów, to jeszcze jedno pytanie. A jak Keanu wyszedł na scenę, to miałeś takie, ale dali.
Oczywiście, że tak. No
Miałeś, nie? To chyba wszyscy, cała Polska chyba miała wtedy.
to mi się wydaje mi się, że cały świat, zresztą bardzo fajna rzecz, Radek powiedział, że to takie polskie 3, to ja się zastanawiam, czy w przyszłym roku to nie zorganizujemy na przykład tutaj gdzieś w waszych, w polsatowskiej siedzibie, bo waszych, no
W naszych skromnych progach.
Z Pixel Heaven zrobimy.
nie takich skromnych, bo muszę powiedzieć, że studio jest naprawdę imponujące. Ja oglądałem, przygotowując się do programu, bo nie mam czasu za bardzo na oglądanie, natomiast przygotowując się do spotkania z wami, mówię, zobaczę, co tam chłopaki mają, to mówię, wow, to wygląda świetnie. Jak tu wszedłem, to widzieliście sami, że jakby to wow się powiększyło.
To nasze osobiste, co prawda też pana Solorza troszkę, ale
Ale
Znaczy powiem tak, w ogóle znajdujemy się w miejscu, w którym my, reprezentując Polsat Games, czyli grupę jednego z najbogatszych ludzi w Polsce, według tygodnika Wprost, rozmawiamy z człowiekiem, który pracuje w firmie jednego z najbogatszych
dla firmie, która jest na piątym
tak, to trochę
ludzi w Polsce.
miejscu, tak?
jak na stadionie Barcelony na przykład.
<laughs>
Jesteśmy 4 miejsca przed wami.
Nie,
Jeżeli już mamy się
Szefowie.
ale pozwól, skończę, bo oczywiście to zrobiło wrażenie, natomiast to, tak naprawdę to jest tylko powód do cieszenia się, do radości, bo to
chwalić, to chwalmy się.
Samo
pokazuje, że jest CDP, jesteśmy my. Firm tak naprawdę, które robią gry w Polsce, jest myślę grubo ponad setka, takich ponad 400, ja mówię o takich, które już gdzieś tak faktycznie wystartowały, które już gdzieś faktycznie działają.
ponad 400.
Tych gier polskich było na E3 tak naprawdę jeszcze więcej, więc A ja wiedząc ile, i to też już wiesz, albo będziesz niedługo wiedział, ile wysiłku zabiera.
2014 w Game Devie chciałem.
No to przepraszam, to wybacz.
Wiesz,
<laughs> Obiłem się już.
To wybacz,
mleko pod
Już
to
nosem już
otarłem to
przepraszam, nie, to
możesz ten...
mleko, także już się tam trochę otarłem.
przepraszam, tak, to przepraszam, to bardzo cię serdecznie przepraszam w takim razie.
Nie, luz, już się otarłem o to.
Natomiast wiesz, ile to wysiłku wymaga, żeby grę stworzyć, a żeby jeszcze potem ją na to takie jakby Olimp graczy wynieść i pokazać, to jest ogromna praca, ogromnych zespołów i to trzeba się tylko z tego cieszyć, że polskie firmy są w stanie zaznaczyć swoją obecność na takiej imprezie jak E3.
I dlatego w Polsce musimy mieć całe teamy, a w Japonii mają jednego człowieka, który robi im to wszystko, a i teraz będzie bumperek. Bumperek.